Szanowni Państwo, my Wam niczego nie obiecujemy, ponieważ jesteśmy świadomi tego, co nadchodzi.
Spotykamy się dzisiaj pod Muzeum Niepodległości, bo chcemy obecną podległość państwa polskiego, obecną także na poziomie samorządowym, przekształcić w to, co widnieje na fasadzie tego budynku. Nie chcemy też dożyć czasów, kiedy o niepodległości Polski będzie się mówiło już tylko w muzeach.
Jeżeli zapoznacie się z naszym programem i postanowicie dać nam kredyt zaufania, będziemy od Was oczekiwać gotowości do współpracy.
Szanowni Państwo, witamy na konferencji Komitetu Wyborczego Wyborców Konfederacja Jedna jest Polska. Większość komitetów w naszej gminie i w powiecie nie życzyła sobie naszego samodzielnego startu w tych wyborach. Nie chcieli mieć konkurencji. Nie chcieli, aby wyborcy mieli szerszy wybór w tych wyborach. Woleli, abyśmy rozproszyli się na listach ich komitetów, gdzie oczywiście mielibyśmy ograniczone możliwości przedstawiania naszego programu. My jednak wystartowaliśmy pod własnym szyldem wspólnie z lokalnymi działaczami Polska jest Jedna. By móc pod własnym szyldem prezentować swoje plany, wartości i postulaty dla gminy i powiatu myślenickiego. Program ten zawiera z jednej strony plany wprowadzenia zmian w organizacji funkcjonowania jednostek terytorialnych w pewnych dziedzinach, które z roku na rok działają coraz gorzej i są coraz droższe w obsłudze. Szerzej opowie o tym zaraz nasz kandydat na burmistrza.
Z drugiej strony nasz program zawiera ostrzeżenia przed niebezpiecznymi zmianami, jakie odgórnie są narzucane samorządom przez rząd warszawski i urzędników brukselskich. Dotyczą one m.in. takich spraw jak wzrost wpływu wielkich, wielkich korporacji na nasze życie, co odbywa się kosztem ograniczania naszej wolności osobistej i praw do własności prywatnej i wolności gospodarczej. Widzimy to choćby na przykładzie zalewu naszego rynku żywności produktami zagranicznymi, co osłabia rodzimych rolników i producentów, a także, co ujawniło się jaskrawo w czasie COVID-u, w łatwości władz państwowych w narzucaniu nam absurdalnych lockdownów, przemocy szczepionkowej i ograniczaniu kontaktów międzyludzkich. Dziś nawet rządowe media przyznają, że skuteczność lockdownów w ograniczeniu liczby zakażeń sięgała najwyżej 5%. A ile to przyniosło katastrofalnych skutków, jak kilkaset tysięcy nadmiarowych zgonów w Polsce, przerwanie edukacji młodego pokolenia, lawinowy wzrost przypadków depresji wśród Polaków i wiele innych. Sprawy te dotyczą także forsowanych na siłę przez Brukselę szkodliwych ekoprojektów znanych pod nazwą Fit for 55, Zielony Ład, zrównoważona mobilność czy wprowadzenie zakazu produkcji i używania samochodów spalinowych. Żyjemy w czasach przyspieszonych zmian politycznych, prawnych i społecznych, których skutki są trudne do przewidzenia dla zwykłych zjadaczy chleba, bo reżimowe media nie chcą o tym w ogóle informować. Unia Europejska walczy uparcie ze zmianami klimatycznymi, które poważni naukowcy uznają za normalne i nieodwracalne dla naszej planety. A równocześnie narzuca ona nam eksperymentalne zmiany kulturowe spod znaku ideologii gender, które uderzają wprost w rodzinę, fundamenty struktury naszego społeczeństwa, kultury i religii. Naszym zdaniem samorządy nie mogą działać jak pas transmisyjny dla poleceń wydawanych z Warszawy czy zagranicy. One powinny działać jak zawieszenie w autach spalinowych i elektrycznych. Powinny amortyzować skutki wybujałych projektów ideologii i przepisów płynących do nas z zewnątrz. A jeśli tych skutków nie da się zamortyzować, to by uniknąć poważnej awarii czy tragicznego wypadku, należy zmienić kierunek jazdy, czyli wprowadzanej polityki. Mówimy o tym, bo uważamy, że Polacy, mieszkańcy gminy i powiatu myślenickiego, zasługują na coś więcej niż tylko obietnice na poziomie łatania dziur w drogach, budowie nowych chodników czy ścieżek rowerowych.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj pod Muzeum Niepodległości, bo chcemy obecną podległość państwa polskiego, obecną także na poziomie samorządowym, przekształcić w to, co widnieje na fasadzie tego budynku. Nie chcemy też dożyć czasów, kiedy o niepodległości Polski będzie się mówiło już tylko w muzeach. Ja nazywam się Krzysztof Lalik i poproszę teraz kandydatów startujących z naszych list o przedstawienie siebie i swoich planów wyborczych. Pierwszego proszę o zabranie głosu naszego kandydata na burmistrza miasta i gminy Myślenice, pana Ryszarda Kulczyńskiego.
Szanowni Państwo, my Wam niczego nie obiecujemy, ponieważ jesteśmy świadomi tego, co nadchodzi. Jeżeli zapoznacie się z naszym programem i postanowicie dać nam kredyt zaufania, będziemy od Was oczekiwać gotowości do współpracy. Wyobrażamy sobie przejęcie władzy, do czego jesteśmy przygotowani intelektualnie i również fachowo. Wyobrażamy sobie to w ten sposób, że to nie będzie jednorazowy akt wyborczy, a potem rozliczanie po 5 latach. Nas interesuje stały kontakt z mieszkańcami i interesuje nas sprzężenie zwrotne, ponieważ mamy bardzo ambitny projekt, którego nikt nie przedstawił. Mianowicie chodzi o samowystarczalność gminy na trzech bardzo ważnych, kluczowych poziomach. Na poziomie finansowym, energetycznym i żywieniowym. To wszystko rozwinąłem w wywiadzie, jaki ukaże się w Gazecie Myślenickiej w najbliższą środę. Zapraszamy do zapoznania się z tym, co mamy do zaproponowania, ponieważ następnej okazji być może nie będzie. Za 5 lat już nie będzie żadnych możliwości, dlatego że nas rozjadą. Projekt globalistyczny jest nieubłagalny i jest dla nas ogromnym niebezpieczeństwem. Dla nas i dla naszych dzieci. Dziękuję za uwagę.
Dzień dobry, nazywam się Wiesław Dobek. Szanowni Państwo, od ponad 20 lat z pobudek patriotycznych działam na rzecz integracji polskiej prawicy, na rzecz walki z układem Okrągłego Stołu, który do dnia dzisiejszego tutaj funkcjonuje.
I właśnie tutaj jest pytanie, po co startujemy? To właśnie na wstępie powiedziałem jako główny cel. Oczywiście startujemy do wyborów samorządowych. Naszym obowiązkiem, jak każdego radnego, będzie dbanie o lokalne sprawy, czyli drogi, szpitale, szkoły, wszystko, co tutaj związane jest z lokalnym życiem. Ale Myślenice nie są wyspą. Jesteśmy częścią Polski. To, co się dzieje w Polsce, ma wpływ na to, co się dzieje w Myślenicach. Polska też nie jest wyspą i też jest zależna od tak zwanej geopolityki. To wszystko ma wpływ na nasze lokalne życie. Kolega Krzysztof Lalik tu pokrótce przedstawił różne aspekty. Ja tutaj właśnie chcę tylko jeszcze raz zwrócić uwagę, że jest system naczyń połączonych, że również to, co my tutaj robimy, ma wpływ na to, co się dzieje w Polsce i naszym celem jest właśnie też działanie na rzecz Polski. Szanowni Państwo, dzieją się rzeczy epokowe, być może na setki lat. Tworzy się nowy porządek świata. Nie możemy tutaj funkcjonować w oderwaniu od tej rzeczywistości. Dzieje epokowe na miarę pierwszej i drugiej wojny światowej, na miarę rozstrzygnięć, jakie miały miejsce w Wersalu po pierwszej wojnie światowej, jak i w Jałcie po drugiej wojnie światowej. Czyli chodzi o miejsce Polski na mapie świata. Czy będziemy krajem niepodległym tak naprawdę, bo kolega tutaj zaznaczył, że to jest taka pół niepodległość, czy też alternatywą, bo innego wyjścia nie ma, jest Wielka Polska. Czy będziemy właśnie, jeszcze raz wrócę, częścią czwartej Rzeszy, Związku Socjalistycznych Republik Europejskich, czy też Ukropolinu. Alternatywą jest, jeszcze raz powtórzę, Wielka Polska. Przede wszystkim tu nie chodzi o granice, tu chodzi o pozycję w świecie, która musi być oparta o bardzo mocną gospodarkę. Coś na wzór Niemiec. Szanowni Państwo, w tych czasach tworzenia się nowego porządku świata jest dramatyczna sytuacja. Nie mamy mężów stanu na miarę Paderewskiego, Dmowskiego, Piłsudskiego, Korfantego czy Witosa. Nie mamy takich polityków jak na przykład Churchill, który mówił jasno: Anglia nie ma przyjaciół, Anglia ma interesy. Szanowni Państwo, Unia Europejska. Jest realizowany projekt Spinelliego. To jest marsz przez instytucje. Chodzi tu o kulturę, edukację, media. W tym kontekście my tutaj widzimy naszą rolę, żeby z tym tutaj też na miarę naszych możliwości lokalnych walczyć. Jest walka o świadomość ludzi. O to toczy się wojna.
Podstawą, proszę Państwa, my się nazywamy jako, określamy jako antysystem. Chodzi właśnie o ten system, który powstał podczas Okrągłego Stołu i trwa do dzisiaj. Jego skutkiem jest konstytucja, którą należy jak najprędzej zmienić i jakiś taki system, aby powstał, gdzie wiadomo, kto za co odpowiada. Więc kończąc, tutaj mamy taką ulotkę, którą będziemy tutaj Państwu starali się dostarczyć. I tutaj mamy taką sekwencję napisaną. Nasz start w wyborach samorządowych nie jest celem samym w sobie, ale traktujemy to jako część walki o wybicie się na rzeczywistą niepodległość, odrodzenie się Wielkiej Polski, trzymanie się sprawdzonej tysiącletniej tradycji i wiary katolickiej w naszym kraju. Dzięki temu byliśmy w przeszłości nie tylko wielcy, ale także przetrwaliśmy rozbiory i czas komuny. Jak to powiedział wielki mąż stanu, prymas tysiąclecia, kardynał Stefan Wyszyński. Albo Polska będzie katolicka, albo nie będzie jej wcale. Prymas tysiąclecia kardynał Wyszyński powiedział też, jedna jest Polska i w naszym komitecie nasza nazwa właśnie tą sekwencję zawiera. Zapraszamy do zapoznania się z naszymi materiałami na Facebooku, gdzie będzie więcej informacji. Dziękuję.
Witam wszystkich. Nazywam się Robert Kowalczyk, kandyduję do Rady Powiatu z okręgu nr 3 Dobczyce-Siepraw. Mam 40 lat, jestem ojcem trójki dzieci. Ukończyłem studia politologiczne na Krakowskiej Akademii. Pracuję w jednych z myślenickich zakładów produkcyjnych. Prowadzę równocześnie gospodarstwo rolne, na którym hoduję konie oraz pszczoły. Tutaj się urodziłem, tutaj chciałbym spędzić resztę swojego życia. Interesuję się polityką, sportem, który staram nadal się uprawiać w wolnych chwilach, tak, ale także geografią i historią. Moje hasło brzmi: właściwy człowiek na trudne czasy. Dlatego w Radzie Powiatu chciałbym się zająć szeroko pojętym bezpieczeństwem. W budżecie muszą być zagwarantowane środki na masowe szkolenia dla obywateli. Przy udziale gmin, budowa schronów i innych tego typu obiektów, przystosowanie oraz przystosowanie tych już zaplanowanych, dbałość o stan budżetu powiatu, brak zadłużenia, realizacja zadań według funkcjonalności, a nie z chęci tylko i wyłącznie wykorzystywania środków Unii Europejskiej, nie branie wszystkiego bez analizy, jakie zobowiązania są ukryte za tymi pieniędzmi. Mam tu na myśli przede wszystkim KPO. Stanie na straży, aby uchwały w nowej Radzie Powiatu były pozbawione zrównoważonej mobilności oraz stref czystego transportu i powietrza.
Oczywiście dbałość o stan dróg powiatowych, prawidłowa współpraca na linii powiat-gminy, różnie z tym obecnie bywa, uruchomienie połączenia komunikacyjnego, zwłaszcza w weekendy, przez Kornatkę. Podsumowując, jestem osobą zaangażowaną, gdy na coś się zdecyduję, wkładam w to całą energię oraz serce. Nie boję się podejmować trudnych decyzji. 7 kwietnia proszę o Was głos. Na pewno Was nie zawiodę.
Szanowni Państwo, nazywam się Paweł Murzyn i kandyduję do Rady Powiatu Myślenickiego w okręgu numer 5 obejmującym gminy Lubień, Raciewice i Wiśniowa. Uważam, że w zmiennych czasach w samorządach potrzeba zgody oraz zdrowego rozsądku, a przyszłość można budować w oparciu o szacunek do własnej tradycji, kultury oraz historii swojego narodu. 7 kwietnia proszę Państwa o głos. Numer 1 na liście Konfederacji Jedna jest Polska do Rady Powiatu Myślenickiego. Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Dariusz Podoba. Mam 30 lat, jestem mężem i ojcem. I w szczególności właśnie dla córeczki chciałbym też Państwu obiecać, że będę stał na straży obrony naszych dzieci przed obcymi ideologiami, które od 1 września mają zielone światło i mogą w pełni działać i w pełni deprawować nasze dzieci w szkołach, nawet w przedszkolach już. Drugą rzeczą, którą chciałbym Państwu obiecać, jest współpraca z doświadczonymi ludźmi, na przykład z naszym prezydentem Siemianowic Śląskich, Rafałem Piechem, który doskonale radzi sobie tam z różnymi ludźmi po prostu z komitetów, nie tylko prawicowych. Jest przykładem, że można się dogadać, można razem iść ku dobra gminy, ku dobru całego województwa. Startuję do tych wyborów samorządowych z okręgu drugiego, w którego skład wchodzą miejscowości Jawornik, Bysina, Jasienica, Bęczarka i Głogoczów. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nazywam się Marcin Cegielski. Jestem doktorem nauk technicznych na krakowskiej uczelni, gdzie wykładam. Od ponad roku jestem zaangażowany w pracę ruchu społecznego Nie Oddamy Miasta. W związku z przeciwstawianiem się strefie czystego transportu w Krakowie oraz w innych miastach. Działając w ruchu, dowiedziałem się o planach wprowadzenia w podkrakowskich gminach planu zrównoważonej mobilności metropolii krakowskiej, który po wnikliwej analizie wzbudził szereg moich wątpliwości oraz moich kolegów. Nie czekając na wprowadzenie planu zrównoważonej mobilności metropolii krakowskiej w mojej gminie, postanowiłem działać i z końcem grudnia złożyłem poprzedniego roku złożyłem razem z innymi mieszkańcami pismo protestacyjne. Gmina zlekceważyła nasze argumenty i dnia 6 Lutego przyjęła plan. W odpowiedzi na to złożyłem obywatelską uchwałę, inicjatywę uchwałodawczą, dzięki której chcemy poddać plan zrównoważonej mobilności przyjęty przez gminę pod ponowne głosowanie oraz uchylić, dzięki czemu chcemy uchylić uchwałę wprowadzoną przez moją gminę w dniu 6 lutego. W skrócie chciałbym przedstawić zagrożenia, jakie niesie za sobą plan. Plan dokładnie określa, kto będzie odpowiadał za realizację poszczególnych działań wdrożeniowych planu. W rozdziale 7 są opisane działania bezpośrednio wymienione w strategii sump i przypisane do wdrożenia ośrodkom lokalnym aglomeracji, w domyśle gminom. Są to takie przykładowe, tu wymienię. W podpunkcie 2.2.5 wyznaczenie stref uspokajanego ruchu w strefach usługowych Krakowa i pozostałych gmin oraz stref zamieszkania na terenach dużych osiedli mieszkaniowych, uspokajania ruchu, czyli oznacza to bezpośrednio na przykład likwidację jednego pasa ruchu i zastąpienie, oczywiście z jezdni dwupasmowej, zastąpienie tego jednego pasa, który likwidujemy na przykład drogą dla rowerów, tak jak wynika to właśnie z planu myślenickiego, o którym za chwileczkę może powiem. No i tutaj wskazane jest jako idea, że rower ma być naszym codziennym środkiem transportu, co wielokrotnie jest podkreślane w tym planie. W podpunkcie na 3.2.2 wprowadzenie ograniczeń prędkości w ramach tak zwanej zielonej mili wokół instytucji usług publicznych. Jest to kolejna doktryna mająca właśnie nas ubezwłasnowolnić i spowodować to, że ten transport nasz indywidualny będzie dla nas niewygodny. W podpunkcie 3.3.2 jest coś takiego jak realizacja w zakresie zmniejszania emisji zanieczyszczeń komunikacyjnych, wdrażanie i rozwój stref czystego transportu. Określenie jest to bardzo precyzyjne w odniesieniu do gmin, aglomeracji, w tym mojej gminy Sieprawia, jako realizacja celu spadku emisji spalin, hałasu poprzez przygotowanie planu, wdrożenie i rozwój stref czystego transportu w Krakowie na terenie innych również miast. Bardzo ciekawe jest to rozwiązanie, ponieważ w planie są dwa wskaźniki tylko ujęte, czyli dwutlenek węgla i pyły 2,5. Proszę Państwa, dwutlenek węgla wcale nie jest dla nas tak szkodliwym gazem. Nie jest on ujęty w normach samochodowych euro, które akurat mają wykluczać nasze starsze samochody, gdzie to było właśnie ideą mojego początku działania w ruchu Nie Oddamy Miast, że zostaliśmy niesprawiedliwie potraktowani. Jeszcze mamy wprowadzenie stref tempo 30, co też jest oczywiście celowym spowalnianiem naszego przemieszczania się. Kampanie promujące zrównoważoną mobilność w szkołach. No, pochylmy się nad tym. Ja, jako ojciec dwójki dzieci, nie życzę sobie, żeby moje dzieci na przykład były uczone w szkole o W kampaniach promujących zrównoważoną mobilność. Szkoła jest do tego, żeby przekazywać wiedzę, a nie ideologię. Działania ukierunkowane na popularyzację roweru jako transportu, jako środka codziennego transportu i dostosowanie tego do poszczególnych grup odbiorców. Myślę, że to nie wymaga szerszego komentarza. Natomiast jeszcze chciałbym nadmienić lub podać właśnie taki cytat właśnie z planu zrównoważonej mobilności metropolii krakowskiej, że za monitorowanie aktualności planu oraz wskaźnikowe monitorowanie realizacji jego założeń odpowiadać będzie Wydział Gospodarki Komunalnej i Klimatu Miasta Krakowa oraz Stowarzyszenie Metropolia Krakowska lub inne wyznaczone podmioty w przypadku dokonania zmian strukturalnych wyżej wymienionych jednostek. No i taki komentarz. No, czy my tego potrzebujemy, żeby się uzależniać od Krakowa, od jego urzędników? Moim zdaniem nie. Jeszcze chciałem poruszyć temat konsultacji społecznych, które były prowadzone rzekomo w sprawie tego planu. W większości poza terenami gmin, tak jak i w przypadku mojej gminy Siepraw, były prowadzone w Wieliczce. Te konsultacje, informacja o tych konsultacjach ukazała się na stronie gminy na kilka godzin przed spotkaniem. Tak było też w większości gmin, bo te konsultacje są moim zdaniem ukrywane przed mieszkańcami, bo to jest niewygodne, żeby mieszkańcy chodzili i zadawali pytania. Dlatego też właśnie <clears throat> musiałem sam zacząć działać. Nasza gmina na przykład zapytana o wskaźniki oraz efekty, ilu mieszkańców gminy uczestniczyło w takich spotkaniach, nie umiała w żaden sposób nam odpowiedzieć na pytanie, ponieważ nie posiada żadnych danych. Prawda jest taka, że wydaje mi się, iż nikomu specjalnie nie zależy na to, ile osób chodzi, bo ta wiedza pozostaje dla Krakowa, ponieważ konsultacje przeprowadza Kraków. Natomiast gmina zapytana o koszty wprowadzenia takiego planu nie posiada żadnych analiz finansowych, ile to będzie kosztowało, ile będzie kosztowało właśnie wdrożenie planu, a koszty, tutaj znowu cytat z pisma, które dostałem w odpowiedzi na moje zapytania, to koszty będą znane po ustaleniu zakresu poszczególnych zadań, a co za tym idzie kosztorysów. Czyli niniejszym gmina przyznaje nam się sama, że nie wie, z jakimi kosztami przyjdzie się jej zmierzyć w przyszłości w związku z wprowadzeniem planu zrównoważonej mobilności metropolii krakowskiej. Biorąc pod uwagę niejasny zapis w planie dotyczący finansowania, zapłacimy bezpośrednio za to my, jako mieszkańcy, o czym zresztą jest mowa w planie, gdzie jest napisane, że jednym ze źródeł finansowania są podatki lokalne z dochodów bieżących, z podatków lokalnych i majątkowych, w tym ze sprzedaży majątku. Oczywiście są tam dalej zapisy o kredytach, o bezpłatnej pomocy unijnej, ale wiadomo, jak to jest w dzisiejszych czasach z tym. W związku z powyższym należy się zastanowić, czy naprawdę gmina nie ma pomysłów na poprawę realizacji zadań własnych i gminy oraz realizację słusznych postulatów ludzi, takich jak przejmowanie Czy musimy zostać przy przyjmowaniu mglistego ideologicznie planu zrównoważonej mobilności? Chciałem jeszcze zauważyć, bo są różne właśnie opinie na ten temat, że tak jak twierdzą urzędnicy, że przyjęte dokumenty nie wymuszają żadnych rozwiązań na gminie ani na mieszkańcach, dają jedynie możliwość przystąpienia do korzystnych rozwiązań w zakresie komunikacji dla mieszkańców oraz możliwości pozyskania finansów na te cele. Faktem jest, że przyjęte rozwiązania na dzień dzisiejszy nie wymuszają realizacji żadnych rozwiązań, ponieważ gminy nie wiedzą, na który z 5 pakietów planu się zdecydować. A może po prostu ktoś im to narzucił i będzie trzeba się na to zdecydować w odpowiednim czasie. Z podjętych zobowiązań gminy będą musiały się wywiązać, a będzie to kosztem mieszkańców. Mówiłem tutaj troszkę o mojej gminie, ponieważ ten plan spędza mi sen z powiek i zacząłem tam działać i jest to mój priorytet. Natomiast tak samo tutaj angażujemy się w działania w Myślenicach i chciałem zauważyć, iż bardzo podobny plan do tego już został przyjęty w zeszłym roku. Jest to sump Myślenice, można sobie wpisać i zobaczyć. Warto również zauważyć, że w myślenickim planie w jednym z rozdziałów lub podrozdziałów jest zapis, w którym mamy się wzorować na systemach transportu Zielonego Ładu. Myślę, że to nie wymaga komentarza. Bardzo proszę Państwa, jeżeli możecie, zapoznajcie się z jednym dokumentem myślenickim, z planem zrównoważonej mobilności metropolii krakowskiej, który właściwie jest jeden plan jest narzędziem, które pokrewnym do drugiego, czyli tak naprawdę to jest jedna ideologia i proszę przeczytać, zobaczyć, jakim to jest językiem napisane i czy naprawdę my będziemy mieli z tego korzyści. Zapraszam do lektury. Proszę Państwa, jestem kandydatem z okręgu numer 3, Sieprawdopczyce. Zdecydowałem się kandydować, ponieważ widzę problem głównie w temacie planu zrównoważonej mobilności. Konfederacja Polska Jest Jedna mnie wspiera w mojej działalności i mam nadzieję, że będziemy mogli w przyszłości kontynuować tą współpracę, a efektem naszym będzie odejście od planów zrównoważonej mobilności i cofnięcie ich z naszego, wycofanie ich z naszego życia. Dziękuję bardzo.